Drodzy winopijcy, dziś opowiemy Wam wszystko o dekantacji.
Oglądajcie. Kochani, dzisiaj kolejny fajny odcinek edukacyjny o winie bez wina, bo będziemy rozmawiać o dekantacji i dekanterach. Jest to nasz kolejny odcinek we współpracy z Winnicą Lidla.
A Winnica Lidla, jak już pewnie dobrze wiecie, winnicalidla.pl to jest platforma, na której możecie zamówić nie tylko wina, również inne alkohole, po to, żeby je odebrać w najbliższym, czy też najwygodniejszym dla Was sklepie Lidla i tam zapłacić.
Ja to sobie wyobrażam, że gdzieś jadę na przykład i nie zabieram ze sobą win, tylko zamawiam tam.
To słuchaj, świetny uważam pomysł. Na przykład jak jedziesz sobie na wakacje nad morze, albo jak jedziesz, nie wiem, do cioci, albo do babci, albo do mamy, albo teściowej i potrzebujesz jakby przewieźć jakoś ten, no możesz, wiesz, po prostu pojechać, nie wiem, pociągiem bez tej skrzynki wina, albo nie wiem, jeżeli lecisz gdzieś na przykład, wiesz, no tak, to prawda.
No nie? Dokładnie. Mhm. Dokładnie. Właśnie, jak pociągiem zwłaszcza, no bo ekologicznie pociągiem. Tyle dobrych rozwiązań po prostu, Tomek. Okej, dobra, czym jest...
Nie, ale to w ogóle jest to bardzo fajne rozwiązanie, szczególnie, że my też zaczęliśmy z tego korzystać.
Tak. Tak.
Zamawiamy sobie też sami wina i wybór jest całkiem fajny. I nawet inne alkohole też zaczęliśmy zamawiać, także tam troszkę może za dużo tego.
Nie, no po prostu eksplorujemy możliwości.
Nie. Pijemy bardzo odpowiedzialnie, słuchajcie, pamiętajcie, pijemy bardzo odpowiedzialnie.
Eksplorujemy możliwości winniczki Lidla.
Do winnicy Lidla.
No winnica, ale taka winniczka, taka na zasadzie piwniczka, piwniczki Lidla, no.
A, w tym sensie, a, jako piwniczka, no tak. Dobrze.
Tak. Czym jest dekantacja?
Wracając do tematu dekantacji, tak.
Czym jest dekantacja?
Czym jest dekantacja?
Jedno zdanie.
Dla mnie to jest, słuchaj, przelewanie butelki wina do innego naczynia, z którego później nalewamy do kieliszków.
Tak, ale dosłownie dekantacja, tak słownikowo, oznacza zlewanie z nad osadu.
Okej.
Po prostu zlanie jakiejś cieczy z nad osadu.
Dobrze.
I w przypadku wina faktycznie celem dekantacji jest pozbycie się osadu, który może się pojawić w butelkach.
Mhm.
Zazwyczaj ten osad się pojawia w butelkach czerwonego wina i jest wytrąconą taniną.
Mhm.
Zrobiliśmy fantastyczny odcinek o osadach, o różnych typach osadów w winie, więc po prostu sobie obejrzyjcie ten odcinek i zobaczycie, jakie są różne osady w winie. Ale faktycznie zazwyczaj chcemy po prostu pozbyć się osadu. Aczkolwiek, słuchajcie, jeżeli macie młode wino z supermarketu, to tego osadu tak czy siak tam nie macie, więc nie ma powodu, żeby się pozbywać osadu, kiedy go nie ma.
Mhm. Tak.
Osad jest raczej w winach trochę starszych.
Mhm. No i dekantacja w ogóle jako dekantację. Dzisiaj też rozumiemy pewną procedurę, pewien, nie wiem, czy nazwać procedurą, pewien, jak to nazwać, rytuał?
Mhm.
Pewien rytuał, tak?
Rytuał. O, rytuał.
No bo w niektórych restauracjach, prawda, albo no, mniej wine barach, ale restauracjach, szczególnie takich naprawdę wysoki poziom, drogie, z niezwykłymi butelkami, no to dekantacja jest w ogóle takim No, niezwykłym show, tak?
Show. O, top, top.
Bo dokładnie.
Tak, to zaraz o tym porozmawiamy, bo pokażemy te ruchy takie, które czasami widziałam.
No właśnie, bo dekantowanie wina w ogóle jest jednym z elementów na większości egzaminów takich sommelierskich.
<laughs> Ale to zaraz. Sommelierskich. Jest drugi cel dekantacji.
No właśnie, jest drugi powód dekantacji, prawda?
Dokładnie. I to jest ważniejszy dla nas wszystkich powód dekantacji, a mianowicie chęć napowietrzenia wina.
Mhm.
I teraz po co chcielibyśmy w ogóle napowietrzać wino? W jakich...
No tak, dlaczego on jest w ogóle ważniejszy?
Tak.
Powiedziałeś, że jest ważniejszy, no.
Mhm. Tak, no jest ważniejszy, bo nie mamy już raczej win z osadem, albo rzadziej się spotykamy z winami z osadem. Natomiast znacznie częściej spotykamy się z faktem, że na przykład otwieramy wina, które są dużymi, wielkimi winami, ale są troszeczkę za młode i właściwie powietrze, napowietrzanie pomoże im się trochę otworzyć.
Mhm. Mhm.
Bo to, co jest dla mnie bardzo istotne, dla wszystkich widzów tip, napowietrzamy i dekantujemy wina, które były robione w kontakcie z tlenem, czyli takie, które były na przykład starzone w beczce.
Mhm.
Jeżeli wino było starzone w beczce, to możecie sobie pomyśleć o tym, żeby to wino później zdekantować.
Mhm.
Ale jeżeli ktoś na przykład, Tomek, otwiera Sauvignon Blanc z Nowej Zelandii spod zakrętki, no to go nie dekantujemy, ponieważ to wino nigdy nie widziało tlenu, ono nie chce tlenu, ono straci swoją świeżość.
Mhm. I jeden dekantuje. No dobrze, ale rozumiem, to znaczy nie dekantujemy, bo nie ma zupełnie potrzeby, żeby je dekantować.
Mhm.
Dwa, takie wino pijemy czym prędzej właśnie, żeby zachować jego świeżość.
Czem prędzej.
Czym prędzej, żeby zachować jego świeżość.
Mhm.
Więc jakby dekantacja może mu delikatnie zaszkodzić, ale...
Tak, pozbawić świeżości, który jest podstawową cechą.
No tak, ale ostatecznie jakby no...
Nie no, wszyscy robią co chcą, tak?
Niech se...
Ale my mówimy o tym, co należy.
No tak, ale słuchajcie, jak macie fantazję i chcecie naprawdę sobie przelać to Sauvignon Blanc <laughs> z Nowej Zelandii do dekantera, po to, żeby, nie wiem, w jakiś sposób inaczej na przykład je zaprezentować na stole, to też możecie to zrobić.
Oczywiście, oczywiście.
Ale jakby jest konkretny cel tej dekantacji, to są te dwa, o którym powiedzieliśmy. Jeden to jest pozbycie się osadu, a dwa to jest tak naprawdę napowietrzanie.
Napowietrzenie. I przy okazji też tego napowietrzania możemy napowietrzać wina, które są zbyt młode, ale na przykład możemy również chcieć przelać do dekantera wino, które ma jakieś off aromas, taki dziwny zapach.
Mhm.
Na przykład są takie wina, to może być wino naturalne na przykład, albo są takie wina, które mają tak zwany zapach redukcji, że otwieramy butelkę i mamy taki zapach trochę zgniłego jaja, trochę siarki.
Mhm. Mhm. No to taki fajny, zgniłe jajo w kieliszku.
<laughs> Nie, i wiesz, i pierwsza de facto reakcja może być taka, że nie, coś jest z tym winem, tak, że to jest zepsute.
Że to jest zepsute, że jest tak. Mhm.
A tymczasem w samym kieliszku, jeżeli nalejemy trochę na dno kieliszka i potrzymamy, to się okazuje, że po 5 minutach zniknęło to wszystko, a nagle pojawia się owoc, kwiaty i tak dalej, i tak dalej. I wówczas przelanie do dekantera jest czymś, co uratuje to wino.
Tak.
Niekoniecznie każde wino, czasem to jest po prostu wino z wadą, ok?
Mhm.
Ale może się zdarzyć i zdarza mi się wielokrotnie, że jakiś importer, kiedy od niego biorę wino, to mówi do mnie: Iza, z tym winem uważaj, ono naprawdę potrzebuje dekantacji, pokaże się przepięknie po 40 minutach i tak dalej.
Mhm.
Powiedzmy właśnie teraz o tym, ile czasu w ogóle i jak ta dekantacja musi przebiegać.
No tak, no bo są wina, które rzeczywiście potrzebują spokojnie te pół godziny, godzinę wcześniej być otwarte.
Mhm. Mhm.
I przelane i jakby, i sobie, no.
I przelane. Bo to jest bardzo istotne, bo kojarzysz czasem na kontretykietach jest napisane otworzyć na godzinę przed spożyciem.
No tak, ale otwieraj i zostawiam w butelce.
I ludzie faktycznie wyciągają korek i zostawiają. Słuchajcie, celem tego otwarcia jest właśnie napowietrzenie wina, a to wino się nie napowietrzy przez szyjkę butelki, ponieważ kontakt z tlenem jest zbyt mały.
Chodzi o dużą powierzchnię tak naprawdę, tak.
Tak, więc bierzemy dekanter, taki bądź też taki, zaraz powiemy, do czego są te różne dekantery i po prostu przelewamy.
Taki, jaki, tak.
Możemy przelewać, dekantować bardzo agresywnie, jeżeli potrzebujemy, żeby wino naprawdę dostało powietrza, to po prostu naprawdę agresywnie dość przelewamy to wino, a następnie jeszcze kręcimy.
Tak. Jeżeli chcecie dobrze napowietrzyć, to po prostu się tego nie bójmy, tak? To znaczy po prostu na maksa lejemy, wiesz, butelka do góry nogami i po prostu, a potem jeszcze jakby mieszamy, mieszamy i odstawiamy i potem możemy jeszcze tak naprawdę mieszać od czasu do czasu, żeby jak największy był kontakt z powietrzem, bo ten kontakt jakby nam tylko pomoże, tak?
Nie. Tak, tak, a potem jeszcze...
Więc jakby nie boimy się tego kontaktu w każdym razie, on tylko może nam pomóc, żeby wydobyć te właściwe aromaty z wina.
Otworzyć wino.
Tak.
Ale słuchajcie, tutaj mamy dwa dekantery i chodzi o to, że czasem chcecie wino otworzyć, ale nie aż tak bardzo.
Mhm.
Czyli na przykład jeżeli mamy czerwone wino, które leżakowało w beczce, mamy, nie wiem, wino Nobile di Montepulciano, albo mamy jakieś Barolo, albo Brunello, nie wiem, ośmioletnie Barolo, które być może jeszcze jest troszeczkę za młode, to chcemy taki dekanter.
Mhm. Mhm.
Ale jeżeli mamy jakieś, wiesz, beczkowe Chardonnay, które chcielibyśmy troszeczkę otworzyć, ale też nie chcemy, żeby za bardzo się otworzyło, to wówczas możemy użyć dekantera, który będzie miał po prostu mniejszą powierzchnię kontaktu z tlenem i możemy też zdekantować troszeczkę delikatniej.
Mhm.
Również taki dekanter będzie fajny dla, uwaga, teraz powiem coś absolutnie skandalicznego i strasznego, dla win różowych oraz musujących.
Dla musujących? No nie, no co ty, serio?
Tak, no bo de facto musujące wina,
Różowe też to rozumiem, ale musujące byś zdekantowała?
tak, no wiesz co, fajne musujące wino, w którym na przykład, które już jest trochę starsze, rocznikowy musiak, szampan dobry, w którym być może bąble nie są już najważniejsze, bo na przykład trochę ich stracił, delikatnie przelać do takiego dekantera po to, żeby właśnie się pięknie otworzyło, to może być fajny sposób na to, żeby zaskoczyć winopijców, wiesz.
Wow. Mhm. Okej. Ale w ogóle jak popatrzymy na producentów kieliszków i dekanterów, to się okazuje, słuchajcie, że podobnie jak z kieliszkami są dekantery, oni produkują dekantery pod różne rodzaje czy regiony tak naprawdę win, czasem pod konkretne szczepy nawet, prawda?
Tak, tak. A pamiętasz ten dekanter, który widzieliśmy, Riedla, taki, że jest taki jakby wąż z taką...
Tak.
To było w jakimś odcinku świątecznym.
Ale są też takie jakieś, słuchaj, nie wiem czy pamiętasz, są też takie, które tak jakby balansują, wiesz, jakieś takie są...
Balansują. Są takie, które możesz, nie wiem, zahaczyć o stół w ogóle i one tak wiszą.
O stół, tak, a i one tak się opierają. Ale kiedyś mieliśmy taki odcinek, że mieliśmy na prezenty chyba.
No, na prezenty świąteczne, dokładnie.
Mieliśmy właśnie Riedla akurat kilka tych dekanterów.
Tak, tak, to odeślemy Was do tego odcinka.
Tak, i jeszcze w dodatku, a często są takie z bardzo takimi długimi właśnie, że słuchajcie, że jak nalewamy, to tak, tak, dokładnie.
Tak, tak, że właściwie tutaj stoję i nalewam tam.
No, ale to są dla mnie jeszcze jakby te właśnie dekantery takie restauracyjne, które mają taki dodatkowy jakiś tam Aspekt takiego show po prostu, tak, dokładnie tak.
Tak. Plus 10 punktów do show, nie? Zaraz tak.
Kochani, pamiętajcie, że potrzebujemy waszego wsparcia, więc komentarze, łapki w górę, jeżeli wam się podoba i oczywiście suby, suby, suby i ten dzwoneczek musicie tam kliknąć, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych naszych filmach.
Mhm.
A jeżeli chcecie więcej informacji na temat dekantacji, to koniecznie odwiedźcie również Winnicę Lidla. Na tym portalu jest między innymi artykuł Izy na temat właśnie dekantacji oraz wszystkie pozostałe z naszej współpracy, prawda?
Damy... Tak, i damy do niego link pod spodem, pod tym filmem będzie link, więc będzie można po prostu kliknąć i przejść.
Oczywiście.
A co to jest tu, żeś przyniósł?
Nie, wiesz co, przyniosłem Ci, bo słuchaj, bo żeby Ci to pokazać, to jest jakby, to nie jest dekanter oczywiście, bo chyba że bardzo mało byśmy chcieli.
Ale jaką to ma podwójną funkcję!
Tak, ale
Ale to jest fajne, zobacz, bo to ma podwójną funkcję i tak, ale to jest i napowietrzacz, i równocześnie, czyli spełnia obie funkcje, które spełnia dekanter.
to jest generalnie napowietrzacz. I siteczko tutaj, tak. W związku z tym, tu nam jakby się zatrzymują w tym pierwszym elemencie, zatrzymują się paprochy. Jak tutaj się przelewa przez to wino, to ono tak jakby wiruje, przechodzi przez taki jakby, nie wiem, syfon, coś takiego dziwnego i słychać w ogóle taki dźwięk takiego zasysania takiego powietrza.
Wiruje.
I dotestowałem to i faktycznie przelewane wino czerwone, jakieś tam, które akurat przelewałem do kieliszka przez to, miało więcej jednak tego aromatu, było bardziej napowietrzone, albo też bym powiedział szybciej napowietrzone. Wiesz, różnica nie jest ogromna w tym sensie, że jakby potem już jak ten kieliszek trochę stoi, to i tak to wino jakby nabiera tych aromatów, ale to tak jakby trochę przyspiesza, tak?
Dokładnie. Pamiętajmy o tym.
Czyli to jest dla nas taka metoda, słuchajcie, tu w restauracji, dla pojedynczego kieliszka, jeżeli ktoś chce, jeżeli jest ryzyko na przykład, że może być właśnie osad jakiś, no to przelewamy przez takie urządzenie i jeszcze w dodatku napowietrzamy, więc od razu jest jakby zabawa, nie trzeba czekać.
Osad. Super. Ale to jest dobry, dobry moment, żeby powiedzieć o tym, kiedy może niekoniecznie trzeba.
No.
Bo to jest tak, że jeżeli mamy stare wino, to możemy chcieć się pozbyć osadu, ale równocześnie stare wino, które leży, ale ja mówię naprawdę stare wino, wiesz, 45 lat na przykład, nie?
Mhm. Mhm. Tak. Okej.
W butelce.
Wow.
Gdzie korek wiadomo, że już troszeczkę się skurczył, gdzie wiadomo, że to wino w butelce już jest utlenione.
Tak. Mhm.
Ma mega dużo osadu, ale równocześnie już jest utlenione.
Tak.
I równocześnie nie jesteśmy nawet pewni, czy ono jest w dobrym stanie. Ono już może być bardzo zmęczone, tak?
Mhm. Nie wiem, jakie będzie, tak.
I wówczas otwarcie tego wina i przelanie do dekantera, to kiedyś słyszałam, jak ktoś powiedział, że to jest jak zmuszenie staruszka do wstania z łóżka i pobiegnięcia maratonu.
Mhm.
Ty powinieneś zrozumieć tę metaforę.
Okej.
Bo to jest staruszek, a to jest długa trasa do przebiegnięcia. On się po prostu może zachłysnąć. Może się okazać, że większą krzywdę zrobimy takiemu staruszkowi, niż mu pomożemy.
Mhm.
I wówczas lepiej jest to, co powiedziałeś, przelać do kieliszka, bo w kieliszku wino też się rozwinie.
Mhm.
Delikatnie przelać do kieliszka i tak nalewać do kieliszków naszych współbiesiadników, żeby nikomu nie dostał się osad, czyli na końcu po prostu zostawić trochę w butelce, ale pozwolić, żeby wino rozwijało się w butelce. Druga rzecz, którą powiedział kiedyś, bardzo ciekawa, Marek Bieńczyk.
Mhm.
Pamiętasz Marka Bieńczyka, laureat Nagrody Nike.
Tak, oczywiście.
Rozmawialiśmy z nim o winach w Douro, ponieważ oprócz tego, że jest pisarzem, to jest również specjalistą od wina, kocha przede wszystkim Burgundy.
Mhm. Tak. Mhm.
Marek Bieńczyk z kolei kiedyś powiedział, że dla niego dekantacja wina jest trochę jak czytanie kryminału od końca.
Mhm.
Od razu wiesz, kto zabił.
Rozumiem, czyli to jest taki trochę na skróty idziemy, tak, na skrót.
Na skróty, bo de facto jeżeli zaczniesz nalewać do kieliszka, to ja na przykład lubię sobie nalać mało.
Oglądanie filmu na fast forward.
Dokładnie. A tak to, wiesz, pierwszy kieliszek będzie trochę inny, drugi będzie trochę inny i trzeci będzie zupełnie inny, bo to wino będzie się po prostu powoli otwierało i bardzo mi się podobało to porównanie Marka Bieńczyka.
Tak.
Zawsze o nim pamiętam, słyszałam to chyba z 10 lat temu.
Nie, i to pewnie ma dużo, ma racji, tak jak wracając jakby w ogóle do tego tematu, jakby kiedy i w jakich sytuacjach, więc jeżeli sobie w domu siedzimy, pijemy butelkę wina i wiemy, że mamy cały wieczór i się nie spieszymy specjalnie, to jest jedna rzecz. Natomiast jeżeli jesteśmy w restauracji, tak, i mamy taką sytuację, że już musimy podać tę konkretną butelkę, bo klient, gość ją poprosił do konkretnego dania, to on nie ma czasu z ciepłym jedzeniem na stole, tak, ona musi być doskonała, więc tak naprawdę sommelier musi wykonać tą operację, zanim jeszcze jedzenie trafi na stół, powinno być już wtedy wino po dekantacji, po przelaniu i już w kieliszkach de facto przygotowane do powiedzmy do jedzenia, tak, więc jakby...
Ale jeżeli tak na 6 tak. Mhm. Tak, ona musi być już doskonała. Tak, absolutnie. Mhm. Tak, to jest bardzo ważne, co mówisz, że być może dekantacja jest właśnie ważniejsza w restauracji niż w warunkach domowych, nie?
Tak, no szczególnie, że w restauracji często jest tak, że mamy właśnie takie potężniejsze wina, bo one są do jedzenia, ale korzystamy z nich dużo szybciej, znaczy po prostu chcemy je wypić praktycznie od razu, nie mamy tej przestrzeni czasu, żeby na przykład w ogóle się delektować tym rozwojem, bo takie Marek to co mówił, to prawdopodobnie jemu sprawiało też ogromną przyjemność właśnie to, że z każdym kieliszkiem jakby te doznania są trochę inne.
Mhm, mhm. Mhm. Tak. On sobie siedział w domu, czytał książkę i to Nuit Saint-Georges pił przez 4 godziny, kieliszek za kieliszkiem.
Tak. No tak. A może i potem sobie zamknął, a potem następnego dnia otworzył znowu.
Tak.
Ale ja jeszcze chciałem, żebyś ty opowiedziała, słuchaj, bo ty myślę, że musiałaś przechodzić przy tych swoich testach różnych, jakby jak ten proces dekantacji wygląda taki formalny, jak się zdaje takiego...
A ja nie zdawałam na sommeliera, wiesz, jak się zdaje w seta, to my w ogóle nie mamy takich rzeczy jak nalewanie do kieliszka.
Nie? Naprawdę w ogóle nie było tego?
No nie, bo ja nie jestem sommelierem, mi to w ogóle to nie jest potrzebne. W set zdaje bardzo dużo winiarzy na przykład.
Mhm. Tak.
Na wsecie, którego ja robiłam w Austrii, 1/3 uczestników to byli winiarze, czyli ludzie zajmujący się winem.
Mhm. Okej.
Właściwie większość ludzi w Austrii w ogóle ma wseta, większość winiarzy w Austrii ma wseta, większość winiarzy we Francji, czy we Włoszech, czy w Portugalii, do której jadę, dużo ma wseta.
Mhm.
I na wsecie to jest wiedza o glebach, o chemii, wiesz, to jest zupełnie co innego.
Okej. Bo...
Sommelierzy na przykład się tego nie uczą, A uczą się czegoś innego.
A uczą, bo jak właśnie są te konkursy sommelierskie, na przykład na mistrza tam, nie wiem, Polski, świata sommelierów, to jedną z konkurencji w ogóle jest tak naprawdę dekantacja wina na...
Mhm. Mhm. Tak, dekantacja wina na czas, dekantacja i później rozlanie, nie?
Tak, i w prawidłowy sposób, czyli jakby to tam butelka musi odpowiednio leżeć, trzeba jeszcze ją nad świecą, żeby właśnie sprawić ten osad i te wszystkie te elementy.
Jakoś tak. Tak. A tak, no to jest ta dekantacja oldschoolowa, taka dekantacja starego wina, ale ja na przykład tego nie lubię, wiesz, to na świecę i tak, to mi się kojarzy z takim oldschoolem już masakra.
No tak. Nie, no i to następnym razem może będąc w jakiejś restauracji, no ale musi to być restauracja, która ma jakiegoś sommeliera, możecie poprosić o to, żeby na przykład zdekantowali wam jakąś butelkę, żeby zobaczyć, jak ten proces wygląda.
Tylko to nie będzie najtańsza butelka pewnie.
No nie, nie będzie, ale...
No w sumie niech wam zdekantuje najtańsze Pinot Grigio. A co?
<laughs> Tak.
A co?
A nie, a nie.
No. Ja bym jeszcze chciała jedną rzecz powiedzieć, bo zobacz, jak się patrzy na ten kształt, to sobie człowiek myśli, jak to umyć?
Klient nasz pan. No. No właśnie, no jak...
Jak to umyć?
Słuchajcie, no z myciem tego nie jest łatwo, ale pamiętasz, mieliśmy też w jednym roku na święta, mieliśmy taki w prezencie takie kuleczki do mycia, słuchaj, pamiętasz?
No. Tak, pamiętam. Kuleczki. Są specjalne kuleczki.
Specjalne kuleczki, które się wrzuca i one ten osad, który zostaje, bo przecież ten osad, który przelewamy, to my go jakby część i dalej trafia, tak?
Wrzuca się. Mhm. No tak, ale osad, ale też czerwone wino potrafi po prostu bardzo przyczepić się do, barwić, dokładnie.
Tak, po prostu barwi, tak, dokładnie, tak.
A z drugiej strony ja na przykład, tip ode mnie, ja wszystkie dekantery myję po prostu w zmywarce. Ja się nie bawię we wkładanie tu jakiegoś takiego, wiesz, wyciora i tak dalej.
Mhm, okej. No tak.
Ja wkładam do zmywarki.
Ja to myślę, że pewnie też jeszcze jest kwestia czym, tak? Bo pewnie jakbyś to tam jakiś ocet, jakiś tam coś tam, to pewnie soda oczyszczona, coś tam.
Octem można, ale później czasem jakiś zapaszek może zostać, więc to jest problematyczne.
Okej.
Lubię ten dekanter, bo ten jest super łatwy, żeby włożyć do zmywarki.
Ten jest fajny, no.
To jest absolutnie.
Tutaj to w ogóle rękę możesz włożyć.
No ja nie. <laughs> Tomeczek nie, dobrze, proszę. Ale to jest w ogóle super wygodne, wiesz, do manipulacji.
Ale jest ekstra, bo jest leciutki też bardzo, więc to jest...
Tak, tak, tak.
Bo tak z dekanterem jeszcze to pamiętajcie, że to jest jednak często kawał szkła, więc dodajemy tam te 750 ml wina do czegoś, co już waży czasem kilogram na przykład i niełatwo jest wtedy tak jedną ręką, stabilnie, delikatnie, wiesz, tak.
Aha. Nie, nie. Zwłaszcza pierwsze, więc tak, pierwsze kieliszki, bo ja dużo nalewam z dekanterów. Pierwsze kieliszki są trudne, bo jest ciężko pod względem wagi.
Tak.
Ostatni kieliszek jest trudny, bo nagle musicie takie coś zrobić, bo dopiero w tym momencie resztka wina tutaj, no także to nie jest łatwa sprawa.
Bo trzeba tak prawie do góry nogami, tak. Jest wina zlejesz. Kochani, mamy nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek o dekantacji, który nagraliśmy wspólnie z Winnicą Lidla. Po więcej informacji odsyłamy oczywiście do bloga, gdzie Iza ma kolejny swój odcinek.
Tekst.
Tekst.
Tekst, tak.
Dobra.
Mhm. Przeczytajcie koniecznie, czytajcie wszystkie poprzednie. Możecie sobie drukować, zbierać, zrobić z tego książeczkę.
Dzięki, że z nami byliście.
Komentarze, jeżeli Wam się podobało, opiszcie też, może mieliście jakieś fajne doświadczenia z dekantacją sami w domu albo w restauracjach.
W restauracji.
Mogły być jakieś też foxpaxy związane z dekantacją, bo one często się <laughs> zdarzają.
Foyer i foie gras.
Widzimy się w następną środę. Dzięki, że z nami byliście.
Do zobaczenia.
Pamiętajcie, pijcie odpowiedzialnie i do zobaczenia.
Pa! Kochani, przy okazji tematu starych win koniecznie obejrzyjcie nasz odcinek o tym, czy można zarobić na starym winie.